Jesteśmy. Ja już jestem. Filip. A ty Filip?
Tak, też jestem.
Dobra, Gramy, gramy w.
O, dobra. Chowamy się. Natural Disaster.
Musimy przeżyć. Tylko legendy znają w ogóle tę grę.
Tak, tak samo jak i Work at the Pizza Place. Ty, piwnicę znalazłem.
No ja też.
Ja już jest.
Ja się chowam za schodkami.
Ja mam najbezpieczniejsze, no ja mam chyba najbezpieczniejsze miejsce.
Ej, poczekaj, widzę? Nie. Poczekaj, ty jesteś w drugiej. Poczekaj, ty jesteś w drugiej. A tam cheater lata. No to ty sobie oglądaj, a ja pójdę do ciebie.
Dobra, bo chwilę stoję AFK, bo sobie oglądam, ja to sobie tak robię.
Dobra, siema. Dobra, i co jest?
Fire. Chowamy się, chowamy się, chowamy się, chowamy się.
Gdzie?
Gdzie ty się chować? Tutaj, tutaj. O tu.
Dobra, ja jestem chudy, nikt mnie nie zauważy.
Natural Disaster.
Zobacz, nawet ściana mnie przedłożyła moją rękę.
No to prawda.
Tak chudy jestem, że ręki nie ma. Dobra, będziesz moją żywą tarczą.
Żółta, trzeba śpiewać.
Dobra.
Sprawdzam, jak tam stan.
No.
Może? Nie bardzo. Coś nie bardzo.
O chłopie!
Coś nie bardzo. Coś nie bardzo.
Dobrze, że z tamtego wyszłem. Dobrze, że z tamtego wyszłem. O, to
Nie umarłem.
umarłem. A chłop przeżył jakiś.
Nie wiem jak. Przecież Natural Disaster to jest jedna z najcięższych gier.
Najcięższych i najlepszych.
No, możliwe.
Bo kiedy. A to. A. Kiedyś zostało przyjęto przez cheaterów. Ja to pamiętam. A ty jak zwykle nic, tylko ten oglądasz sobie.
Dopóki się nie zacznie.
No spokojnie, cheater już tam leci. Dobra, ty. No kurde. Dobra. Zostawiam na chwilę awka, no bo muszę skoczyć to.
Wysikać się czy? No dokładnie. Dobra, czyli kolega musi się wysikać, tyle powiem. Ja pierdzielę, wywaliło mnie coś. Nie wiem jak, ale mnie wywaliło. Zwyczajnie. O kurczę. No dobrze, no. Glass of ice. Dawaj szybko! Kolejna mapa!
O.
No to super.
Glass of Ice, idziemy.
Co się dzieje?
Musimy znaleźć bezpieczne miejsce.
No to lecimy na sam szczyt.
Może tak, o kurde. Chmury już pokrywają jakby. A to my idziemy, a my idziemy.
Nie, poczekaj, pójdźmy na przedostatnie piętro, jak coś się stanie, no to spadniemy na sam dół.
A jak sam dół będzie rozpieprzony?
A no to improwizacja.
No,
Poznajmy cheatera, niech cheater nam pomoże.
dobra, okej. No to
Dobra, chodź tutaj, nie na sam szczyt.
na przedostatnim piętrze jestem.
No to chodź do mnie.
Chłopie, jak jakaś osoba skoczyła na sam dół i umarła.
Tutaj HP.
Ale HP po prostu.
No HP tu stoję. Stoję ciągle HP.
Ja też. Nie da się tego przetrwać. Nie da się tego przetrwać.
A no bo są te śniegowe. Są ze śniegu.
Dobra, już nie mam. Już nie tracę.
Dobra, musimy uważać, no bo tutaj są te takie śniegowe. Śniegowe. Zobacz, tutaj są.
No.
O, zobacz, to się zaraz rozwali. To.
No tak. Kurde, bo dostaję HP.
O właśnie, no bo tu jest. O chłopie, jakim.
Improwizacja.
<laughs> Improwizacja. Nie!
Improwizacja, dosłownie.
Dobra, jeden.
Powiem jedno. Ja zaakceptowałem swój los. Zaakceptowałem swój los.
Ja jeszcze nie. Tak czy siak, tak czy siak zginąłem.
Someone is silly.
Zginąłem, no bo myślałam, że to szarta. A ja byłam na samym dole? Czy gdzie ja byłam? Sigma. Sigma. Ale umieśniony jesteś. Dawidowi, by oglądał. A w ogóle, co to... Co to jest za ten pluszak?
Jak tyle ludzi przetrwali?
Co to jest?
Co?
Co ten pluszak?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz, a jakoś go masz.
A! To kiedy to jest.
Ale mapka... Ej, mapka zburzona, a 9 osób przeżyło. Mapka cała zniszczona, a 9 osób.
Powiem jedno. Ja kiedyś grałem w tak zwane
Uuu! Znam to, pamiętam, pamiętam, to jest mega fajna.
Ja kiedyś grałem w Toilet Tower Defense i kupiłem sobie tego gościa, ale dalej mi towarzyszy, chociaż nie gram.
No, nie, też nie gram. Gdzie idziemy? No to dobra, ja, ty się rozdzielasz, ja się rozdzielam.
Nie wiem, gdzie iść. Do wózka może. Nie, wózek to najmniej bezpieczne miejsce.
Krab burger! Zobacz, chodź tutaj, miejsce od krabu burgera jest.
Gdzie?
Tu przy tym domku.
Wiecie, są przecież.
Ktoś od razu umarł.
Jak?
Nie wiem. Chodź, chodź.
Tutaj, tutaj, dobra.
Ona ma jedną tysięczną HP. Chodź tutaj, grabuburgera, zobaczysz miejsce. To ja tu sobie usiądę.
No jest.
Kraboburger, jeden. Masz trzy do wyboru.
O tutaj. O nie, no dobra. Erupcja wulkana to i tak chyba jest najbardziej bezpieczne miejsce. Nie, najlepiej się oddalić od wulkana.
No najbardziej, no to czyli chodź do mnie.
Ja się oddalam. O tutaj.
Nie wiem, ryzykuję. Aha, wypadłem poza mapę.
Aha, kurde.
No bo ja spróbowałam czegoś, co nie wyszło.
Chowam się, chowam się.
Ale odlot
Ja jak to przetrwać? To natural disaster, co? Przecież to od razu mi całe HP zdejmuje.
No.
Nie da się!
A widzowie, zapomniałam, miał być dzisiaj live, ale każdy unsubuje. Każdy mnie troluje.
Właśnie.
Jak zwykle, już trzecia osoba.
Właśnie.
Co on robi? Co on robi? On robi ze swoim życiem.
Ale co, gdzie?
Co on robi?
Nie wiem.
Bot, ty bocie.
Dobra. Robimy.
Dobra, spadłem poza mapę znowu. Trzeci raz z rzędu.
No zobacz, no jak tu przetrwać? Tam była fabryka jakaś?
Ale nie.
Ty to jakby to trzeba zgadywać, bo to jest tylko jedno bezpieczne miejsce.
Jakie?
No zobacz.
O chłopie! Nie wiecie, co mój kolega właśnie zobaczył.
Tak, jakiś typ na wulkanie jest.
Na wulkanie ja mam.
Ale już sobie nim ale długo to sobie na nim już nie pobędzie. Chyba.
Dobra, lecę do ciebie. Tylko jedna na tym wulkanie.
Dwie osoby przetrwały. No nie, no ja pierdzielę, zobacz. No nie idzie tutaj przetrwać.
O chłopie! O chłopie!
No nie idzie tutaj przetrwać.
O chłopie! Wywaliło mnie poza mapę! Wywaliło mnie poza mapę!
Ta gra jest irytująco śmieszna.
No, a tu nadal jest! Tu nadal jest! Co się stało? Co się stało?
A tak a propos,
Widzę twoją część ciała, twoją rękę widziałem.
jak ktoś kojarzy Factory Frenzy, jaka to mapa?
Nie wiem, nie pamiętam.
O, fabryka. No to
Dawno w to nie grałam. Nawet mogę przyznać szczerze, dawno w to nie grałam.
ja też. Ja idę jakoś do fabryki.
Do fabryki nie idź, no bo to ja bym poszedł na... Chodź do mnie po prostu.
A gdzie ty?
Tu, na zewnątrz. Spojrzysz, no bo jestem. Dobra, jednak lecimy do środka.
Idź do środka szybko.
Już jestem w środku.
Poważnie ci mówię. Poważnie ci mówię. No bo zaczyna wiatr dawać.
Kurde, a wiatr to jak tu przetrwać idzie?
Nie, ja się schowałam. Ludzie.
No nie, no ja dostaję HP.
Nie. A no bo ty jesteś na śniegu. Ty nie możesz być na zewnątrz, na śniegu.
No to nie jest na śniegu.
O chłopie.
Tyle powiem.
A! Nie, silnik!
Co to było? Wywaliło mnie poza mapę dosłownie w 2 sekundy.
A to... Co się stało?
Wywaliło mnie poza mapę w 2 sekundy.
Co się... Nie, widzowie, widzieliście to przed chwilą. Widzieliście to przed chwilą.
Mhm.
Widzieliście? Nie. Nie mówię o tym. Mnie nagle... La fufu! No nie wiedziałam, co powiedzieć. Mnie wywali... Boże, nawet nie wiem, co powiedzieć. Jak tam tylko to gówno zostało.
Mhm.
O.
No.
No. A w ogóle my sobie tutaj oglądamy, nieważne.
To gdzie ja jestem? Ja po prostu... Bo nudzi mi się tak na awku.
Wiesz co?
No, jak tu przetrwać, jak to w pół sekundy zabiera słola?
<laughs> Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Ja szanuję ja naprawdę szanuję ludzi, którym się to udało w to przetrwać.
Co się stało?
Ja pierdzielę, wypadłem poza mapę.
Dwie osoby przetrwały, jak ja nawet w tym lobby nie przetrwałam i nadal lecę.
Właśnie.
Co się ze mną stało? Ej, czy ja przetrwam kolejny?
Ja cię sunę. Przecież nie, przecież jak to przetrwać, jak to przetrwać?
Ej, wiesz co? Czy ja przetrwałam? A, zgnałam. No. Okej. Gdzie mnie wywaliło? Aha, dobra, wywaliło mnie poza.
Dobra.
Wywaliło mnie.
<laughs>
<laughs> Ciebie też?
Wywaliło. No nie, no dobra, ta gra jest zbagowana.
Widziałem! Zbagowana taka może przez cheatera, który tu jest. Jest tutaj nadal ciągle ten cheater? Jest. A gdzie to jest w ogóle? Nie wiem. Tu jest. Dobra. Improwizacja. To jest maksimum, na jakim mogę stoć.
Dobra, widzowie. Zagramy sobie jeszcze ostatnią rundkę.
Myślę, że tak.
Zagram sobie jeszcze ostatnią rundkę i już skończymy.
Nie, to daj spokój, jeszcze trochę rund!
<laughs> Boże, jak ty spadłeś.
Spadłem. Szkoda, że nie widzieliście.
Ale ja widziałam co to.
O kurczę, no zobacz, jak to przetrwać? No, widzisz ty to?
Co się stało?
Przecież, no widzisz, no.
Tutaj było. Osoby, które były na górze, miały przesrane.
Osoby, które były tam.
O chłop, co się stało?
Przecież tu wchodzi nawet do lobby. Ja.
Pomocy! To zaraz mnie zabije w... Ej, no bo...
No już to zabiło.
Dobra, ta gra jest zbagowana, ale żeby nie było, zagramy jeszcze jedną rundkę.
Tak.
Co się dzieje? Co się dzieje? Ta gra jest zbagowana.
Ja cały czas wypadam.
A ja ciągle ginę. A ja ciągle ginę, nawet poruszyć się nie mogę, bo ja...
Ja pierdzie.
Co się stało? Przez szkło spadłem. Wiesz co, ta gra jest najbardziej zbagowaną grą na świecie. Jak chcecie w to zagrać i mieć ponad 200 pingu jak mój kolega, no to wpadajcie.
To dobra.
Ja mam nawet i 3000 pingu na tym.
Ja czasami mam nawet 15 tysięcy. No nie, no dobra, nie idzie tutaj przetrwać. Nie idzie tu przetrwać.
Jak było to włączyć?
No dobra, nikt tutaj nie przetrwał. Ja się wcale nie dziwię.
Jak było to włączyć? Ile będę miał?
Ping?
No. Dobra.
100 200 ponad.
<laughs> Ja mam ponad 200 i nadal ginę.
No szanujmy się, no nie da się po prostu, nie da się.
Szanujmy się, nie da się tego zrobić. No.
No jak? No jak? O, w końcu. W końcu się uspokoiło.
Filip! Ja chyba znowu zaraz zginę, tylko się poruszę i nagle wywali mnie poza mapę.
Modest Herku. Dobra, to są...
Wywaliło mnie drugi raz z rzędu poza mapę.
Mnie jeszcze nie.
Ta gra jest zbagowana.
Mega zbagowane ludzie tu automatycznie wylatują jak ja. Dobra, dawaj na inny serwer, dawaj na inny serwer.
Ile ty... Dobra, wiecie co, widzowie, my chyba już kończymy. Polecam grę, jeżeli lubicie ginąć.
Ja też polecam, ja bardzo naprawdę polecam.
Więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.
Ja dołączam na inny serwer.